Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi prognoz dotyczących przyszłości Polski, książek Klausa Schwaba czy Nowego Jedwabnego Szlaku.
Proszę bardzo pani, a potem jeszcze tam. Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie. Ja bym chciała wiedzieć, jakie są prognozy pana redaktora na najbliższe lata dla Polski?
Proszę pani, no to pani przecenia moje możliwości. Jak ja bym takie rzeczy wiedział, to bym był albo bardzo bogaty, albo już bym nie żył. I tak wielu ludzi ma do mnie pretensje, że piszę takie rzeczy i jeszcze żyję. Nawet moja własna siostra, ja kiedyś tam mi takie gorzkie wyrzuty czyniła, ja mówię, no to co mam zrobić, żeby cię udelektować? Więc nie wiem, proszę pani, to zależy w pewnym, w pewnym stopniu, bo nie w zbyt dużym, ale w pewnym stopniu zależy od tego, co będziemy robili. Bo jeżeli się zaczniemy jakieś głupstwa robić, no to już nie, nie będziemy wiedzieli, co się z nami staje, bo już nas nie będzie. Po prostu. Bo już nas nie będzie. Natomiast jak nie będziemy robić głupstw, to będziemy reagować na sytuację, jaka się kształtuje. Być może nawet będziemy ją współtworzyć, ale to wszystko zależy, czy będziemy mieli siłę, czy potrafimy stworzyć siłę, czy nie. Na razie robimy wszystko, żeby tej siły nie stworzyć. Bo mówię, rząd zachowuje się rzeczywiście, ten pan Jasina to powiedział prawdę, jako sługa narodu ukraińskiego. Tymczasem on powinien być sługą naszego narodu. On nie jest rządem. Ukraina ma własny rząd, to niech tam służy narodowi ukraińskiemu. Natomiast my tutaj zachowujemy się trochę nieroz, nierozsądnie. Także tak, proszę bardzo, a potem pan.
Tak, teraz ja?
Tak, tak, proszę.
Panie redaktorze, ja mam takie pytanie odnośnie polskiej polityki zagranicznej, jakości, w zasadzie braku jakości i naszej spolegliwości wobec sąsiadów. Czy nadreprezentacja mniejszości narodowych w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, zresztą nie tylko w Ministerstwie Spraw, Spraw Zagranicznych, ale przede wszystkim, ma wpływ na naszą politykę wobec Litwy, Białorusi, Ukrainy i y, czy ma wpływ na y, nasze relacje z mniejszościami, z mniejszością polską w, w tych państwach? Dziękuję.
Wie pan, być może, że jest tak, jak pan podejrzewa, dlatego że kiedy Radosław Sikorski, książę małżonek, został ministrem spraw zagranicznych, to w niektórych środowiskach wywołało to zaniepokojenie. Więc następnego dnia Gazeta Wyborcza opublikowała taką uspokajający komunikat, że niezależnie od tego, kto jest ministrem spraw zagranicznych, to ministerstwem kieruje ekipa skompletowana przez profesora Bronisława Geremka. No i ta ekipa została skompletowana według kryteriów rasowych, to nie ulega wątpliwości. To czasami się niestety negatywnie przekłada na sytuację na przykład Polaków na Białorusi. Bo kiedy Condoleezza Rice przyjechała, chyba to był dwa tysiące czwarty rok, do Wilna i tam powiedziała, że z Łukaszenką trzeba zrobić porządek, to minister spraw zagranicznych w Warszawie, pan profesor Adam Daniel Rotfeld, jak nazwisko wskazuje, wytrawny dyplomata, nie jakiś taki amator jak na przykład książę Małżonek, tylko człowiek, który w dyplomacji tam zaczynał od podstaw. Poderwał Związek Polaków na Białorusi przeciwko Łukaszence jako jedyną opozycję. Jako jedyną opozycję. Dla Łukaszenki to był prawdziwy dar niebios. Przecież on powiedział, no tak, no to jest polska dywersja tutaj i tak dalej. Rozpędził wszystkich, tam utworzył sobie własny Związek Polaków na Białorusi z takich rozmaitych filutów. Więc w rezultacie stan posiadania Polski na Białorusi bardzo się skurczył. I mówię, no myślę, że podejrzewanie pana ministra Rotfelda, że nie wiedział, co robi, to byłoby niegrzeczne. Bo był zbyt wytrawnym był dyplomatą, żeby wiedzieć, jakie to skutki. No ale zrobił to. Ale zrobił to, więc być może, że tam wykonywał jakąś misję. Druga sprawa, no to jest ten, ta zabawa w mocarstwowość z panią Swietłaną już niedawna. Ja nie mówię, że się nie wolno bawić w mocarstwowość, czasami nawet trzeba, ale pod jednym warunkiem, że ma się dostatecznie dużo siły, żeby tę zabawę zakończyć z korzyścią dla własnego państwa. Jak się nie ma takiej siły, to lepiej się nie, nie zaczynać tej zabawy. Jakie są skutki? Takie, że Łukaszenka został wepchnięty razem z całą Białorusią w objęcia Putina. No i mamy w rezultacie armię rosyjską na granicy wschodniej, a której przedtem nie było. Mało kto wie, że na przykład Łukaszenka starał się lawirować. Na przykład Łukaszenka do momentu, dopóki nie został wepchnięty w objęcie Putina z naszym udziałem, to nie uznawał przynależności Krymu do Rosji.
Więc coś, co, na czym Putinowi bardzo zależało, to Łukaszenka tu mu stawał dęba. No ale teraz to już oczywiście nie ma mowy, bo to teraz to już Putin go tam tresuje jak niedźwiedzia. Łukaszenka spacyfikował swoich przeciwników na oczach całego bezradnego świata. No i wyaresztował tych, to teraz panią Angelikę to wypuścił z turmy, a Poczobuta tam trzyma, jeszcze innych też. No i my tutaj co możemy zrobić? No ty, panie Andrzeju, jesteśmy z panem i tak dalej. No to Michnik, Michnik przecież nie siedzi tam. Jak to jest z panem? Jak on siedzi w Warszawie i popija szampana, a tamten siedzi w pierdlu i popija, nie wiem, czarną kawę i kakao, prawda? No więc to, no to tego typu zabawy są, takie skutki, więc w polityce owszem, intencje się czasami liczą, ale skutki przede wszystkim się liczą. Więc to może być konsekwencja tego, że rzeczywiście Ministerstwem Spraw Zagranicznych kieruje ekipa skompletowana przez pana profesora Bronisława Geremka, który zresztą, no to muszę powiedzieć osobiście, działał w moim przekonaniu na szkodę Polski. I kiedy Polska się starała o przyjęcie do NATO, to prezes Kongresu Polonii Amerykańskiej, pan Moskal, zebrał pod petycją do Kongresu w tej sprawie dziewięć milionów podpisów. Państwo rozumiecie? dziewięć milionów głosów. Nikt w Ameryce nie może coś, czegoś takiego zlekceważyć. Pokazał, że można zintegrować Polonię przynajmniej wokół jednej sprawy i stworzyć siłę, co, która w demokracji ma swój ciężar gatunkowy. No to co się stało wtedy? Natychmiast się rozpoczęła sterowana z Warszawy właśnie przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych nagonka na Moskala, że antysemita, że to, że gestapowiec, że tam diabli wiedzą, co on tam robił. W rezultacie Moskal przestał być przyjmowany w Białym Domu jako reprezentant Polonii Amerykańskiej, tej wielomilionowej, co za Alojzego Mazewskiego, poprzedniego prezesa, było po prostu nie do pomyślenia. Nie? Ale ja to rozumiem, bo po co polskie lobby w Stanach Zjednoczonych, skoro jest żydowskie? I jeszcze w dodatku w sytuacji konfliktu interesów, bo wtedy już roszczenia, że tak powiem, były na tapecie. Proszę bardzo, pan tam pod ścianą.
Ja, ja chciałbym się zapytać, czy słyszał o takim czymś jak Imperium Klausa Schwaba, o którym pisała pani Małgorzata Ziętek-Wielomska, i czy to wszystko y, jest związane z tym, co się dzieje teraz, i chcę przyćmić to, na przykład, że jest teraz takie coś jak O N Z planuje plan antypandemiczny Oraz te, która niszczy suwerenność krajów, oraz to, że chcą wprowadzić, tak, W H O, chcą wprowadzić y, cyfrową walutę, by kontrolować ludność. Dlatego teraz mniej więcej by potrzebny ten kod Q R, który
Proszę pana, pan Schwab, ja tak on mi się nie zwierzał, więc ja nie wiem, tę książkę znam. Pan Schwab mówi tam o nowym porządku świata, ale myślę, że to jest zasłona dymna, bo tak naprawdę to chodzi mu o odbudowę czwartej Rzeszy. Czwartej Rzeszy. Jego ambicje chyba się ograniczają do tego, ale oczywiście tego nie może głośno powiedzieć, więc tam opowiada różne dyrdymały. Natomiast jak się wczytać w tę książkę, to od razu widać, czym on dyszy, jak to Rosjanie mówią. Proszę bardzo, pani.
Chcę doprecyzować, jeśli chodzi o Chiny, czy te, ten pomysł y, tworzenia jedwabnego szlaku jakiś przybrał skonkretyzowane plany, czy wiadomo, którędy dokładnie miałby on przechodzić?
No to zależy od, tych, od tego, które państwa zdaniem Chińczyków potrafią tam utrzymać porządek po drodze. Także, no i czy tam toczy się jakaś wojna, czy nie, no bo to jak się wojna toczy, to oczywiście trzeba takie państwo omijać szerokim łukiem, więc no takie rzeczy trzeba wyjaśnić. Proszę bardzo, pan tutaj, pan.
To, że jeszcze takie mam pytanie odnośnie, jakie jest pańskie zdanie, bo to jest y, dla Polski według mnie w tej, na obecny moment bardzo ważne, y, odnośnie wypowiedzi generała Skrzypczaka i Kaliningradu. Według mnie jest to dość śmiertelne zagrożenie, bo to podważa cały Poczdam.
Proszę pana, no na szczęście pan generał Skrzypczak jest w stanie spoczynku, więc niczym nie dowodzi i to jest jedyne, jedyna dobra wiadomość w tej sytuacji. Natomiast to, że taki człowiek kiedyś dowodził wojskiem, to jest to bardzo niepokojące. Ja na przykład jak słucham jego czy na generała Polko, generał Polko wydaje się nienaturalnie pobudzony. Kiedyś no, nawet napisałem, że powinien go przebadać jakiś weterynarz, bo to, ale on też chyba niczym nie dowodzi, także mam nadzieję, że ci, co dowodzą, to, to nie są takimi narwańcami.
Groźne, panie.
Proszę?
Wypowiedzi są bardzo groźne.
Nie, nie są bardzo groźne, bo to wie pan, no, są niemądre. Są niemądre przede wszystkim.
To jest podważenie Poczdamu w ogóle.
Proszę pana, no tak, no to jak, no są, dlatego mówię, że są niemądre, bo gdyby Polska zaczęła podważać, to przede wszystkim już nawet nie Poczdamu, tylko aktu końcowego K P W W w Helsinkach z siedemdziesiątego piątego roku, który mówi między innymi, dlatego na przykład, dlatego na przykład Putin no, tutaj nie jest w porządku, bo on podpisał, Rosja, znaczy Związek Sowiecki podpisał akt końcowy, gdzie było zastrzeżenie, że nie wolno zmieniać w Europie granic siłą.
Rosja się uznała za następcę prawnego Związku Sowieckiego, a tymczasem Putin zajął Krym. No więc tu rzeczywiście, że jest powód, żeby to kwestionować. Ale jeżeli Polska by zaczęła podważać na odcinku królewieckim ustalenia konferencji w Poczdamie, no to nie wiem, czy można zrobić większy prezent Niemcom. Nie, to nie tylko Gdańsk. Proszę bardzo, tutaj pan, potem pani.
Panie redaktorze, miałbym jeszcze dwa takie zwięzłe pytania. Myślę, że też powoli będziemy kończyć, także postaram się ja, ja przynajmniej być tutaj zwięzły. Jak wiemy, w kontekście trochę do, te, do tego wątku, który pan poruszył, mniejszość niemiecka w Polsce jeszcze do niedawna miała dwa mandaty w polskim parlamencie przy bardzo niskiej liczbie, prawda? To mówimy o około stu czterdziestu tysiącach mieszkańców dodatkowo zlokalizowanych tylko głównie w rejonie województwa opolskiego. Teraz mają co prawda już tylko jeden mandat, ale to było sto czterdzieści tysięcy. Teraz możemy mówić o obecności oby, obywateli czy, czy też przesiedleńców z Ukrainy w liczbie nawet do sześciu milionów. Są tym osobom nadawane numery PESEL, czyli wygląda to troszeczkę tak, jakby goście do nas przy, przyjechali na święta na tydzień i rejestrowali się w osiedlowych przychodniach, co, co już jest dziwne. Jakie są zagrożenia związane z nadaniem przyszłych praw wyborczych i tworzenia z tej społeczności ukraińskiej pewnego rodzaju elektoratu? I jeszcze też dodam do tego pytania, czy w przyszłości możemy obawiać się również migracji z terenów Rosji, gdyż jak wiemy, prawie trzy czwarte ludności Rosji znajduje się do, do granicy Europy z Azją i czy te osoby pod, po tym, co się dzieje z gospodarką rosyjską, nie będą starały się też jakby przejść do, do tych krajów, gdzie to życie toczy się normalnie i czy w związku z tym też nie możemy obawiać się wtedy napływu wywiadu rosyjskiego.
No to nie, aż nie muszą być temu towarzyszyć takie dramatyczne wydarzenia, jak jakaś, jakieś tutaj masowa emigracja z Rosji. Wywiad rosyjski to my i teraz mamy. To wcale nie, nie wymaga organizowania jakichś pielgrzymek. Natomiast mniejszość, znaczy ta, w tej chwili ta rzesza obywateli ukraińskich, ona nie ma praw politycznych. No to, to, czy będzie miała, czy nie, to od nas zależy. No przecież to z automatu to się trzeba by to, trzeba by wydać ustawę i tak dalej, i tak dalej, więc to od nas zależy. Moim zdaniem byłoby to bardzo ryzykowne, przynajmniej przez jakiś czas.
Dlatego, że no, tak jak mówię, jeśli, jeśli, jeśli by jeszcze powstał jakiś rząd na uchodźstwie, no to dużo by zależało od tego, jaki kierunek polityczny byłby tam dominujący, a my tego nie wiemy. A my tego nie wiemy. Jakie tutaj jest niebezpieczeństwo? Takie, że ponieważ socjal tutaj dostali, to, to ich będzie skłaniało do pozostania w Polsce. To by nie była może tragedia, dlatego że, ale pod jednym warunkiem, że oni by tu zaczęli pracować. No to wtedy pomnażaliby dobrobyt państwa polskiego.
A co z tożsamością narodową?
Proszę pana, no to trudno od nich wymagać, jeżeli na przykład oczekujemy, że Polacy w Stanach Zjednoczonych będą tam kultywowali polskie tradycje i tak dalej. Nie oczekujemy od nich, że się wynarodowią następnego dnia, jak tam pojadą. No to trudno by było oczekiwać tego od Ukraińców.
Czyli zagrożenie jest.
Jest. No to, to wie pan, trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Trzeba podejmować działania, które by to zagrożenie albo odsuwały w ogóle w przyszłość, albo minimalizowały. Natomiast jeśli jak ci ludzie już są tutaj, już się znaleźli, to moim zdaniem już tu zostaną. Może nie wszyscy, ale zdecydowana większość z nich, albo nawet jeszcze się więcej ich tutaj zjawi, gdyby na Ukrainie poszło coś nie tak. To,
Jeśli mogę wtrącić, dzisiaj Konfederacja zaproponowała projekt ustawy mówiący o dziesięcioletnim okresie przejściowym przy nadawaniu obywatelstwa.
no to jest odsuwanie w czasie pewnego zagrożenia, bo rzeczywiście być może, że część tych ludzi, którzy tutaj będą chcieli zostać, to się zasymiluje. Nie wszyscy to na pewno, ale widzi pan, problem jest taki, że nacjonalizm ukraiński, zresztą nie tylko ukraiński, litewski też, białoruski może w mniejszym stopniu, ale też, one się formowały w opozycji do polskości. One wszystkie się formowały w opozycji do polskości. W związku z tym bardzo trudno, bardzo trudno w tych warunkach no to pogodzić. Wprawdzie kultura polska jest atrakcyjna, więc to na to tu możemy liczyć, ale czy na tyle atrakcyjna, żeby tamte, tamte resentymenty przezwyciężyć, to nie wiem. To nie wiem, nikt chyba tego nie wie. Dlatego, ale to, no to Konfederacja tutaj moim zdaniem działa, zachowuje się rozsądnie, dlatego że odsuwa niebezpieczeństwo w czasie. Co jest jeszcze możliwe? Że Unia Europejska im przyzna obywatelstwo Unii Europejskiej.
To by, to by im dawało pewne prawa polityczne, mianowicie uczestniczenia w czynne i bierne prawo w wyborach samorządowych. Bo to jest też niebezpieczne, zwłaszcza że ci Ukraińcy zajmują dosyć zwarte obszary. No i wtedy mogliby opanować politycznie samorządy bez trudu specjalnego. Zresztą tak jest na tym Pomorzu Środkowym i Zachodnim, tak jest. I tam w Zielonogórskiem tak jest. To nie jest jakaś taka, wie pan, pieśń przyszłości, tylko to są, taka jest rzeczywistość.
Dziękuję, poproszę o, o ostatnie pytanie i będziemy powoli kończyć.
Konfederacja mówiła o dostępie Polaków do, do broni.
No, to, to,
No i, i, i teraz słyszałem dwa dni temu, że rząd mówi, że proszę bardzo, dziesięć godzin kursu i do końca roku osiem tysięcy ludzi może dostać broń.
no nie wiem dlaczego osiem tysięcy.
No bo no tak powiedzieli, więc to śmiech.
Tak, tak, nie, nie wiem dlaczego osiem tysięcy. Z czego wynika, moim zdaniem, z czego wynika prawo do posiadania broni?
I dziesięć godzin kursu tylko.
We wszystkich systemach prawnych państw cywilizowanych jest zagwarantowane prawo do obrony koniecznej. Więc jeżeli nawet nie obywatel, tylko człowiek ma zagwarantowane przez państwo prawo do obrony koniecznej, to państwo nie powinno pozbawiać go narzędzi, które temu służą, bo w przeciwnym razie ta gwarancja jest w ogóle fikcyjna. No i tyle. Nic nie mam do dodania.
Nie chcą chyba nam pomóc, żebyśmy tą broń rzeczywiście mieli.
Proszę pana, nie, no ja byłbym przeciwny temu, żeby wprowadzić przymus posiadania broni. Kurs jest pożyteczny, bo jak ktoś by, wie pan, nie umiał się posługiwać bronią palną, to by nieszczęście tylko z tego było, więc kurs jest konieczny. Tak było w Stanach Zjednoczonych. Kiedyś w stanie wojennym, to znaczy w latach osiemdziesiątych wydaliśmy taką książkę francuskiego autora Guy Sormana, Rozwiązanie liberalne. I on tam właśnie o broni między innymi pisał, że w jakimś miasteczku, już nie pamiętam w którym stanie, w jakieś miasteczko było nękane przez gangi motocyklowe tych aniołów piekła. No i tam one, ci motocykliści robili tak co pewien czas najazdy na to miasteczko i no to Sodoma i Gomora tam była wtedy. I wreszcie ci zdesperowani ludzie podjęli decyzję, Rada Miejska, że każdy powinien się zaopatrzyć w broń. Jak ktoś nie ma pieniędzy, nie stać go, to mu miasto kupi. No i odbyć kursy, to jest właśnie strzeleckie, żeby się nauczyć posługiwania się tą bronią. I to się odbyło. A ci motocykliści nic o tym nie wiedzieli.
I kiedy po staremu <laughs> urządzili najazd na miasteczko, no to się nadziali na minę, chyba kilkunastu zginęło od razu na miejscu. Ta reszta uciekła, bo tego się nie spodziewali, więc to jest tak, tak to wygląda. Proszę bardzo, pan ostatnie pytanie.
Panie redaktorze, prezydent Putin, a świat islamu, bo przecież dochodzi do tego, że islamiści popierają prezydenta Putina, przez co? Ano przez to, że głupi Ukraińcy smarują naboje słoniną. No bo tak robią.
No to wie pan, <laughs> no chcą ich, chcą ich w ten sposób skonfundować, a nawet doprowadzić do desperacji, bo tamci nie są pewni, czy pójdą do nieba wtedy, jak się w smalcu tam wysmarują. No, w polityce i na wojnie zwłaszcza, to czasami się dziwne sojusze tutaj zawiera. Na przykład podczas potopu szwedzkiego, to co zrobił Jan Kazimierz, mimo że był wcześniej był kardynałem nawet w Kościele katolickim, w ogóle był bardzo pobożny jako król. Zawarł sojusz z Chanem. Pisał do niego brat mój Chan i tak dalej. Więc to, no jak trzeba, to wie pan, w polityce tak jak w handlu nie ma gniewów.
I przypuszczeń, że konflikt wokół Trybunału jest celowo podtrzymywany, bo przecież pan Rzepliński w tym roku i tak odchodzi.
Dzisiaj w Lublinie jest.
Za dwa lata PiS zdobyłby większość, a to jest w moim przekonaniu stwarzanie pretekstu do tworzenia silnej opozycji.
Moim zdaniem to jest, Trybunał Konstytucyjny jest pretekstem i moim zdaniem to była pułapka zastawiona na Prawo i Sprawiedliwość, którą ono dało się zwabić. Dlatego, że zmiana ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, która miała miejsce, pierwsza zmiana w czerwcu, a którą pan prezes Rzepliński przygotowywał, prawda? No to już samo uczestniczenie pana prezesa że w procesie ustawodawczym jest dyskusyjne z punktu widzenia y, takiego wymogu niezaangażowania politycznego. Wreszcie y, to, co się stało jesienią. Otóż Platforma Obywatelska i P S L przeforsowały wybór nadliczbowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego.
Proszę Państwa, co to znaczy nadliczbowych sędziów? Kandydat na sędziego Trybunału Konstytucyjnego, przynajmniej takie są opinie, że to są wybitni prawnicy. Bo taki wybitny prawnik to musi być chociaż w minimalnym stopniu spostrzegawczy. Więc wykluczam możliwość, że ci nadliczbowi dwaj sędziowie nie zdawali sobie sprawy, w jakim trybie zostali wybrani i po co zostali w tym trybie wybrani. No bo jeśli by sobie nie zdawali sprawy, to znaczy, że są durnie, a nie żadni wybitni prawnicy. Jeżeli to są wybitni prawnicy, a niegrzeczne, niegrzecznie było zaprzeczać, to znaczy, że to są szubrawcy. To znaczy, że to są szubrawcy. A skoro to są szubrawcy, to znaczy, że nie spełniają jednego z warunków, jaki ustawa stawia sędziom Trybunału Konstytucyjnego. Ustawa o Trybunale Konstytucyjnym mówi, że ci sędziowie powinni spełniać warunki wymagane wobec sędziów Sądu Najwyższego. A tam jest między innymi taki warunek, że taki sędzia musi być nieskazitelnego charakteru. No to szubrawiec nie może być nieskazitelnego charakteru, to jasne. Od razu widać, że nie spełniają podstawowego warunku piastowania tej funkcji. Niestety Prawo i Sprawiedliwość dało się wciągnąć w tę pułapkę i pojechało po bandzie i też wybrało sędziów. I też wybrało sędziów. Notabene jeszcze niefortunnie, bo sędzia Pszczółkowski teraz im wierzchnął. I pan wiceminister Patryk Jaki no, nie kryje, nie ukrywał jęku zawodu, że nie tegośmy się po nim spodziewali. No, wszystkie sytuacje mają swój charakter groteskowy i ta też ma charakter groteskowy. No to rzeczywiście taki tragikomiczny, no. Ale to, no tak musi być. Myślę, że to jest pretekst, że Trybunał Konstytucyjny to jest pretekst. Pan sędzia Rzepliński, no widać, że tak, ja go tak podejrzewam o takie rzeczy, że realizuje zadanie. Niemcy go wynagrodzili doktoratem honoris causa. Za okupacji to pewnie by dostał jeszcze dodatkowy przywilej kupowania w sklepach Nur für Deutsche. Więc, ale jakby nie było Trybunału Konstytucyjnego, to znaleziony by został jakiś inny pretekst, na przykład w postaci Centrali Rybnej czy Puszczy Białowieskiej, to wszystko się nadaje. Taka dziennikarka była Anna Bojarska, która mówiła, że od polityki uciec niepodobna. I to znaczy w tym sensie, że nie ma takiej rzeczy, której by się nie dało politycznie wykorzystać.